Witamy Państwa. Miło nam gościć Was na Estadio Benito Villamarin. Obie drużyny na pewno będą chciały postawić na swoim. Kłaniamy się Państwu w pas. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A już za chwilę emocje towarzyszące każdemu spotkaniu w La Liga. Betis Sevilla zmierzy się z Getafe.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Con el 3, Juan Miranda. Con el 5, Guido Rodríguez. Con el 18, Guardado.
Con el 10,
Oto wyjściowa jedenastka Betisu Sevilla.
Con el 8,
Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Szanowni Państwo, mamy przed oczami dzisiejszy skład Getafe. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Rusza więc pierwsza połowa. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Sędzia nie ma wyjścia i sięga po żółty kartonik. Ale mnie zastanawia ta gorąca głowa tak wcześnie w meczu. Teraz będzie się grało znacznie trudniej.
Faktycznie, to właściwie pierwsza taka wpadka. Każda następna może oznaczać dyskwalifikację, a przed nami praktycznie całe spotkanie.
Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
W polu karnym stanowi śmiertelne zagrożenie. Zawsze dokładnie wie, jak uderzyć, żeby strzał był jak najtrudniejszy do obrony. Ma zmysł killera i fantastycznie ułożoną stopę, więc bardzo jestem ciekaw, co dzisiaj ustrzeli. Jeśli jest w formie, pewnie trafi nieraz.
Podręcznikowa gra w defensywie, brawo! Nabil Fekir, Ayoze Perez. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Naciskają przeciwnicy, ale twardo się broni i utrzymuje przy piłce. Wymierzył teraz pięknie to zagranie. To dośrodkowanie mogło sporo namieszać. Na szczęście obrońcy zablokowali piłkę. Plan na teraz to dobrze wykonać ten korner i objąć prowadzenie. Głęboko w pole karne zagrywa. Wyręczył teraz bramkarza. Co za interwencja! Jeszcze raz piłka wróci do narożnika. Głęboka ta centra z narożnika. Gol! A jednak nie ma gola! Jakimś cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką. Niewiarygodne! Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Tak to powinno się robić w obronie.
Czyli jednak dalej remis. Zawiedziony strzelec liczył, że da im prowadzenie, ale fantastyczna interwencja bramkarza.
To może być groźne. Będzie kontra. I stracona piłka. Ten kontratak nieźle się zapowiadał, ale nic z niego nie wyszło.
Oj, świetne, prostopadłe zagranie. No i nic z tego nie będzie. Nie poradził sobie tutaj z obrońcą.
W ostatnim kwadransie goście bardzo mocno przycisnęli rywali. Mocno przycisnęli, zagrażają bramce przeciwników, ale nadal nie udało im się zadać decydującego ciosu. Są jednak zdecydowanie bliżej prowadzenia. Zaraz, zaraz, to może być bramka.
I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Wrzuca w okolice 11 metra. No, dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Ale to by było tyle. Koniec akcji. Bellerin. Przyjmuje Fekir. Strata teraz.
Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Luis Felipe. Miranda. Andrés Guardado. Guardado. Guardado otrzymuje podanie. Bierze teraz na siebie ciężar gry, ale nic z tego nie będzie.
Que el dueño de un turismo gris metalizado de marca española con matrícula impar se dirija a recepción.
Akcja spaliła na panewce. Enes Ünal. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Nabil Fekir. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Borja Iglesias. Przyjmuje Fekir. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. I teraz zbiega do środka. Może co? Borja Iglesias! Proszę bardzo, udana interwencja, broni to!
De juego con el 18.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry?
Le sustituirá con el 14, William Carvalho. Se produce ahora el cambio anunciado en el Geta. Sale del partido con el 7, Nacho. Entrará en el terreno de juego con el 17.
Iglesias dostał piłkę. Szansa, by wyjść na prowadzenie. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie.
Se produce ahora el cambio anunciado en el Geta.
No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry?
Descansar con el 5, Luis Milla. Entrará en la cancha con el 18, Mauro Arambarri.
10 minut do końca tego meczu. Naprawdę zależy im, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Czy ta akcja zakończy się powodzeniem? Miranda. Ayoze Perez. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi.
Borja Iglesias. Borja Iglesias. Gra szybka, od nogi do nogi. Przeciwnicy mogą tylko się przyglądać. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Postanowił strzelać. Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca? No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja, ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Dobry mecz, dyspozycja i wynik. Czy można chcieć więcej? Fani na pewno zadowolą się tym jednobramkowym zwycięstwem.
Z pewnością zbierze dobre oceny od wielu ekspertów po tym spotkaniu.
Bardzo dobry występ okraszony bramką w końcówce meczu, która zapewniła zwycięstwo drużynie. Moim zdaniem należą się duże brawa.
I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks.
I teraz zbiega do środka. Borja Iglesias! Proszę bardzo, udana interwencja, broni to! Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Postanowił strzelać. Tak, proszę Państwa! Mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?